Czekaj, bo jeszcze już w grze ode mnie coś chcą. Witam na streamie w takim razie. Dobra, Żak coś ode mnie chce. Szkolna wycieczka. Lecimy do Entrance Hall. Podobno strasznie dużo gadania tu będzie. To tutaj? Czy jak ona się nazywała? Zaraz, ja mam jej kartę przecież. Briar. No dobra, robię to, co mi każą. No i 200 ponad nowych Pokemonów. Nie zdążyłem poprzedniego Pokédexu zebrać, a już nowe mi dokładają. Tragedia. Jestem gotowy? Chyba jestem. Ona będzie naszą opiekunką. Zawsze chciałem mieć taką opiekunkę. Dobra, lecimy. Jakieś randomowe dzieci ze mną lecą. A to faktycznie jest pierwsza część. No dobra. The Teal Mask. Dobra, lecimy Kitakami, ale ładnie tu jest. Lecimy do Mossui. Czekaj, co tu jest? A, dobra, czyli to są inne mapy. 56! Dobra, uciekam, nie chcę się z tobą walczyć. Czekaj. To nie jest Sinistcha? Lecimy. Wiemy Siniszcze. Super. Bo Siniszcze dodali chyba w tym DLC, nie? W ogóle co tu jest? To jakieś uprawy ryżu, czy co? Czemu nie mogę tu na górę wejść? Aha. A mogę tutaj wejść do środka? Mogę, ale tu Pokemony się nie respią. Ja muszę jakoś tędy, to jakiś... Trzeba, nie wiem. Labirynt prawie. To jest jakiś otwarty labirynt. O, tu jest skrót? Nie, nie jest skrót oczywiście. Utrudniają tylko. Cały czas pod górkę. Jeżeli chodzi o Violety same, plan jest, żeby przejść grę, to się przejść DLC oczywiście, zrobić Pokédex cały, ale w międzyczasie, w trakcie robienia Pokédexa, można robić rajdy z widzami. Boże, ja za bardzo się skupiam na tych przedmiotach, a powinienem po prostu fabułę robić. O, w ogóle to jest ta idolka Rykowa. Ma mocną kartę też. Czekaj, my się klepiemy już? Z buta, tak? A ja nie mam Garganakla na pierwszym, chciałem sobie Stealth Rocka użyć. Czekaj. Ona ma 3 Pokemony tylko, to ja samym tym dam radę chyba. Ona nazywa Kierana Kiki? Dobra, kto to jest? Co to za jakiś mnich? Naprawdę to są dzieci? Ona wygląda, jakby miała z 30 lat, ta Carmine. Czy widziałem kiedykolwiek kobietę? Tak. A co? Co ja mam teraz? O, witam. Coś masz mi do powiedzenia? Czy otwierałem plecak? Nie, nie otwierałem w sumie. Plecak. O, faktycznie jest inaczej. Niezłe jaja. Witam, Kieran. On taki wstydziocha robi. Co dla nas zaplanowaliście? Dawaj. Zaskocz mnie. Podziel nas w pary. Musimy jakieś 3 znaki znaleźć. Dostałem jakiś patyk do selfie? Ty, serio to jest patyk do selfie. Po co ktoś to wymyślił? I tak tego nie użyję nigdy. Chyba że będę musiał. Na pewnie będę musiał. Boisz się selfie? Tak. Bo muszę widzieć wtedy swoją twarz. Co z tego, że cały czas mam ją tutaj gdzieś w kamerce. O. Aha, muszę, Jezu, muszę kolegów poznać nowych. Po co mi koledzy, jak ja mam Pokemony? Który z was byłby moim kolegą najlepszym? Ale jak tak na nich patrzę, to nie w środku na pewno. Ten taki jakiś...
No chyba na tego jestem skazany. On taki nerdzikowaty trochę, ale jak ja. O, z Kieranem to mógł się przejść akurat, on jest gigakoksem. A mogę wybrać kogoś? Będę z nim szedł naprawdę? O mój Boże, marzenia się spełniają. Czemu oni mają jakieś Pokemony, ja nie wiem, z pierwszej drogi? Nie no, Kieran, myślałem, że ty jesteś mocniejszy ziomek. Dobra, czy ja mam już teraz znaków szukać? Gdzie jest Kieran w ogóle? Ty, a ty się ty się klepiesz pewnie. Czekaj, widziałem ją, ja znam ją. Zaraz. Ona jest jakaś ten. Ona jest chyba popularna. O mój Boże, ona ma Hisuian Growlithe'a. Nie, nie rób mi zdjęcia. O, nie zrobiła mi zdjęcia. Wow. Nie wiedziałem, że tak się da manipulować. Co ona chciała? 150 Pokemonów? A nie ma 150 Pokemonów? Chyba że chodzi jej o tylko te z wyspy. Aha, złapać 150 z Kitakami Pokédex. Oj, to będzie ciężko. Widzicie, dla Polaka to zwykły sad, a Anglikowi by się już smutno zrobiło. Przezabawne. Człowieku, ja mam więcej jeszcze takich żartów. Ale to myślę, że okazyjnie. Dobra, co ty jesteś? Deweloper aplikacji. O! Dawaj, nową aplikację. Może jakieś gry będą. Match your phone case. Co? Aha, to zmienia tylko kolor? Loyalty Plaza. Tu gdzieś jest zdjęcie do zrobienia. Tu jest signboard. A, to pewnie samo zrobi zdjęcie, co? O, jest Kieran. Boże, czemu on ze mną nie szedł? On jest giga koksem. Czekaj, bo tu jest, zaraz będę dostał zarzuty, że nie czytam. Jakiś ogr, który się wkurzył i przestraszył całą wioskę. Okej, tam były Okidogi, Munkidori, Fezandipiti. Okej, odpędziły ogra znowu na górę. Niesamowite. Aha, czyli to jest teraz lojalna trójka. Muszę się zgadać z Kieranem, bo to teraz jest moja psiapsi chyba, nie? Nigdy nie spotkał tego ogra. No popatrz. Może tego ogra tam nie ma. Czekaj, co on tu robi? Od niego mogę dostać teraz Sino? Co? To zaraz, zaraz. Huge. Wow, jajo w wiadrze. Znaczy w koszyku oczywiście. O, mam jajo, ale jazda. To jest jakieś wejście fajne. Oj, piknik. To wy mnie wychilujecie, nie? Witam. To jakieś festiwalowe rzeczy. Czemu tu Snorlax leży? Się nachlał czegoś? Co dzisiaj jest piątek? To chyba jeszcze nie pora, żeby leżeć. O! Jajo. Dawaj. Piplup? Czemu Piplup? Nie hejter, tylko po prostu... Po prostu mam... A czekaj, w sumie czemu ja go nie chcę? Nie mam za kogo go dać, o tak powiem. Dobra, co tu się dzieje? Bo tu znowu jakaś legenda. Co to za ogr po lewej? Jakiś wściekły płomień. A, maski, o! A, to będzie z Ogerponem już wątek pewnie. Czy przeczytałem? No pewnie, że przeczytałem. Dreaded Den. Tam jest ten ogr, ciekawe.
Co? Ej, czekaj, Ogerpon, zaraz, Ej, bo tu się dzieją rzeczy. Czekaj, to ten Ogerpon to był cały czas... W sensie ten ogr, to był cały czas Ogerpon. Nie pomyślałem o tym akurat. You are sweet kid, Kieran. Powiem tak, chociaż to brzmi podejrzanie. O mój Boże, selfie z idolem. Myślę, że będzie selfie. Do jego domu mam iść? A co z Ogerponem? Aha, to wszystko? To jest ta jaskinia jego? Dopiero mi powiedział, że jestem sweet kid, a teraz mam iść do jego domu? Ale mam... To ja? Dostałem kartę i z jakiegoś powodu wyglądam tak, jak wyglądam. Znaczy nie mówię o swoim normalnym wyglądzie, bo do tego się akurat przyzwyczaiłem już. Ona mnie naprawdę rozpoznała w tym stroju? Ja zapomniałem, że ja tak wyglądam. Mi się podoba mój Daft Punk strój, a teraz? Teraz to ja nawet nie wiem. Jak zaraz maskę zakładam? To po co mi te okulary? Są tylko dwie maski. O nie, i co my teraz zrobimy? O, zamiast maski dostanę walkę. Zakładaj maskę, pokaż jak... A, bo to są takie maski. Oni nie zakładają na twarz tego? On naprawdę mnie nie lubi, czy co? Też cię nie lubię. Nie chce mi dać maski nawet, ja nie wiem. Kieran jest taki miły dla mnie. Czekaj, dobra, ja idę na ten festiwal teraz. Gdzie on jest w ogóle? Gdzie jest ten festiwal? Przy Kitakami Hall. No to lecimy od razu. Jakaś gra. Ogór Austin. Austin. Nie wiem, jak się czyta. Pierwszy raz widzę takie słowo na oczy. Za darmo? Boże, jacy mili ludzie. Dawaj minigierkę. Uwielbiam minigierki. 6390. Pewnie, że zrobię lepiej. Tylko jak to się gra? Tradycyjna gra, dobra. Muszę zbierać jagody i przynieść je do stołów. Dobra, 3 czerwone, 3 zielone, 2 niebieskie, 2 czarne. To dopiero pierwszy etap. Człowieku, to nie koniec.
4, 5, 2, 2, 3, 4, to zielone. 6 zielonych, czerwone jeszcze. 5, dobra.
Dobra, ta gra jest cholernie łatwa.
Tutaj, 6, 6, 6, jeszcze, ale nie wiem co, jest
Mamy to. To już? Ciekawe, jaki miałem wynik. No to trochę przebiłem wynik Carmine. Myślę, że to dłużej będzie trwać. Exp Charm, wow! O matko boska, Ogerpon. To już? Ponio. A może go nazwę Ponio, co? Shrek? O, Shrek akurat... Ej, dobra, Shrek pasuje. Czekaj, bo tu scenka jakaś, zaraz. Shrek nie jest brzydki, człowieku, bez przesady. O nie, maska mu spadła.
Wow, dostałem Teal Mask. O mój Boże. Tak, znaleźliśmy ogra. A on wraca. Aha, myślałem, że to jest moja psia psi, a ten se poszedł po prostu. No nie, i jestem skazany na Carmine. A on bardzo lubi tego ogra, tylko on nie garnął, on taki nie ogar z niego, ale to jak ja. Co tam Kieran u ciebie? Had enough of the festival? Nie, czekaj, rozejrzyjmy się może. Czy Ogerpon będzie Pawłem? A czy ja mogę ankiety robić? Rozpocznij ankietę, mogę. Jak nazwać Ogerpona? Pamiętajcie, że każdy głos się liczy. Jak się mogę przebrać? Biały miałem, Daft Punk. O, teraz można grać. Czy ja coś chciało ode mnie? Boże, ja skipnąłem. Zapatrzyłem się w was, koledzy. Dobra, będzie jakaś historia. Dawaj, historia o ogrze. Dawno, dawno temu był człowiek i ogr, którzy przybyli do Kitakami z odległej krainy. Ludzie się bali go, bo by wyglądał inaczej. Trochę, trochę rasistowsko. No i odrzucili ich, w sensie nie pozwolili im być wokół drogi. Człowiek i ogr byli smutni, że ich nie przyjęli. Ale byli szczęśliwi, że mają siebie nawzajem, więc osiedlili się w jaskini. Był tylko jeden, który się zgodził na ich obecność czy coś. Zrobił kilka mask dla ogra i człowieka. Maski były świetne, w sensie wyglądały świetnie. Nosząc je, mogli ukryć swoje twarze i wtopić się w tłum. Bardzo byli zadowoleni. Dziękowali za uprzejmość temu człowiekowi, który zrobił maski i dołączali do festiwalu po kryjomu. Ciekawe. Mieli piękne maski, dlatego wszyscy byli pod wrażeniem. Wow. I szybko plotki się roznosiły nawet do dalekich krain. Ale to nie tylko niewinna ciekawość przychodziła, w sensie jej przyciągała ludzi, ale też przyciągnęła jakieś chciwe Pokemony. Wow. Ciekawe, jakie to Pokemony. Wtargnęli do jaskini, w której mieszkali ogr i człowiek. Chcieli ukraść maski? Nie wiem, czy ja dobrze to rozumiem. Chyba tak. Był tam człowiek, więc zdołał utrzymać jedną z mask. O, to była ta zielona oczywiście. Ale nie był na tyle silny, żeby ochronić wszystkie. Pozostałe były ukradzione. O nie. Kiedy ogr wrócił do jaskini kilka godzin później, zobaczył, że jego dom jest w ruinie. Poszedł szukać swojego przyjaciela i znalazł te Pokemony. I pokonał je. O mój Boże. Oczywiście osadnicy nie wiedzieli, co się dzieje. Widzieli tylko wściekłego ogra. Aha, to stąd się wzięły te plotki. Tylko potem były plotki, że... A, no właśnie. Myśleli, że chcą ich ochronić, te trzy Pokemony. A oni chcieli okraść biednego ogra. Boże, już ich nie lubię. Czyli wszyscy przez cały ten czas byli oszukani przez trzy głupie Pokemony. O mój Boże. Krew się w niej gotuje. Oj, Carmine się wkurzyła. Biedny Ogerpon. Polubiłem tego Pokemona już. O matko, Kieran tam podsłuchuje. Ale będzie... Dobra, gdzie ty jesteś, Kiki? Dzień dobry. Hej, hej, Kieran. O czym rozmawialiśmy? Nic ciekawego. On wie i tak. Muszę zrobić selfie przy ostatnim znaku. A nie zrobiłem już przy trzecim przypadkiem? Ale lecimy dalej z wątkiem, z fabułą. Dobra, klepiemy się, Kieran.
Dobra, ten na hita. No jak on chce ze mną wygrać, jak ja przecież pokonałem Ligę Pokémon? A on ma Yanmę. Kieran, no nie miał zbyt dużo, dużo szans. Ale jednego Pokemona mi powalił. Zdziwiłem się, że miał Poliwrata, a nie ma Yanmegi na przykład, nie wiem. Dziwne to jest. Czekaj, bo tu jakaś historyjka jest. Jakiś cień, który nie ma maski. To czekaj, zaraz. W legendzie był mężczyzna i Ogerpon. A teraz jest tylko Ogerpon. To ile lat on ma? Ten Pokémon. To jest ciekawe. Mój pra, pra, pra dziadka, pra, pra, pra dziadek. Czyli czekaj, zaraz. On jest rodziną z tym facetem, co był z Ogrem? W sensie z Ogerponem? O mój Boże. Oho, jakaś drama. Ostatnie zdjęcie, dawaj. A to teraz muszę tutaj przejść, wydaje mi się. Tutaj już? Sen? Spanko? Tak, spanko. Nowy dzień, nowa ja. Co on tak chodzi, jak nie wiem. A, on jest jakiś nie tego? Jestem już. Cześć Kieran, on jest jakiś taki smutny ostatnio. Crystal Pool, gdzie jest Crystal Pool? Aha, tutaj. Jak ja mam się tam dostać? Kółko zrobić albo wodą i chyba wodą będziesz... Czekaj, a mogę jeszcze inaczej zrobić. Dobra, robimy kombinowanie. Let's go. Spinaj się, wspinaj mi Raiden. To jest rzadki moment, kiedy myślę. Ale ładnie tu jest, Boże. Dobra, idziemy do Carmine. Musimy zebrać kryształy? Aha, to tę maskę się naprawia kryształami? Mam wskoczyć? O, Milotic. Ja mogę go złapać? Powiedz, a, bo to jest dwuwalka, to chyba nie mogę. Jestem mega szczęśliwy, że ona tu jest. No, człowieku, zdecydowanie. 73. No jest mocny, ale dałbym radę, mam Miraidona. A miałem PP up mu dać, zapomniałem. A, może być i tak. O, jakaś łuska, co to jest? To... A nie, to nie jest łuska. Myślałem z jakiegoś powodu, że to jest ten Dragon Scale. Crystal Cluster, o, normalnie kryształki. Czy nie muszę wskakiwać już? Briar, dzień dobry. W ogóle dopiero zauważyłem, że ona ma takie kolczyki w terastalizację. Niesamowite. Co ona tu robi? Nie mam pojęcia, co tu robi. Aha, pieniądze. Jest jak jest. Wracamy do Mossui Town. W ogóle jaka kamera nagle się pojawiła. Ciekawa. Powiedziałem jej, że nie powiedziałem mu o grze i ona od razu mi zaufała. Ciekawe, naprawdę musimy wierzyć. Szukamy Kierana, bo się zgubił. Mam nadzieję, że sobie nic nie zrobi. Jestem, jestem, no. Mam nadzieję, że nie chce skoczyć czy coś. Co mu zrobiliśmy? Że go okłamaliśmy? Że on też się chciał spotkać z Ogrem, a my uznaliśmy, że nie. No. Trochę tak było. O, ej, czemu on nas obraża? W sensie... Ma rację, nie? Szkoda mi go trochę teraz. Biedny Kieran. Lubiłem go, a teraz go... A nie powiem nawet, co mu zrobiliśmy. Znowu on chce wygrać? A to on zabrał maskę. No dobra, już wygram, rozwalę go. O, już w końcu ma Yanmegę, wow. Szkoda, że ja mam beznadziejnego Pokemona w nią. No i co? No przegrałeś, ale czego ty się spodziewałeś? I tak było blisko, zbyt blisko. Boże, co tu się dzieje? To jak promień z Dynamaxów. Aż scenka się odpaliła. What? Legendy. Co jest? Normalnie się odpalili. One cały czas tam były pod tym pomnikiem? Czy tam pod tym ołtarzem? One tam mieszkały? Nie wiem, herbatkę sobie popijały te Pokemony, czy co?
Bekę sobie ścisnął oczywiście. No nie wiem, to takie małpy. To w ogóle w środku to co to jest? To jest wiewiórka? Jakaś takie mały ogonek wiewiórka, nie wiem. Poszli do Kitakami Hall. Znaczy poszły. Co tam, mnichu u ciebie? A, bo on jest wyznawcą ich, czy coś. Przed chwilą się pojawili. O mój Boże, jakie normalnie wydarzenie wielkie. Chcieli zebrać błyszczące maski. Aha, oddali im maski. Co za wyznawcy, tak mogę powiedzieć. A, i dali im jedzenie. Oni Mountain. Dobra, to lecimy tam. Ogerpon nie ma żadnej maski? No to musimy mu oddać, nie? Dobra, masz maskę i kryształ, a ja idę do Ogerpona ratować go. Z opresji. Będę twoim wybawcą, Ogerpon, nie martw się. Gdzie on jest? O, Mouse Outbreak jakiś. Ogerpon może poczekać. O mój Boże, to oni. Nie, oni się pastwią nad biednym Ogerponem. Jezu, biedny Ogerpon. No nie ma maski nawet. Dajcie mu spokój. Klepiemy się, dawajcie na solo. 3 na 1? Dam radę. Nas jest 7. Ty, w sumie nie pomyślałem o tym, czy mogę go łapać, ale chyba nie mogę. Wygląda na to, że nie. A, już poszli? Myślałem, że będę z każdym walczył. Nieźle. No dawaj, Kieran. Przeproś mnie. No dawaj, Kieran. O, podziękował mi, o mój Boże. Co ja mam? A, oddać mu maskę. Jasne, że mu oddam maskę. Śmieszny Pokémon? Super to jest Pokémon. Jak poznałem jego lore, to człowieku. A on jakiś taki zadowolony, miły. Myślałem, że on jest strasznym Pokémonem. Ty, on ze mną idzie, o mój Boże. Reaguj mocniej. O mój Boże, widzowie. Ogerpon normalnie do nas dołączył. Czekaj, czemu on mówi o Fezandipiti? Oni Mountain. Wow. Okido. Dobra, to tak to działa, okej. To ona po prostu drze się nad całą petardy, z całej petardy Okidogi i ja wtedy wiem, że ona chce mi coś powiedzieć. Dobra, to zostało znaleźć człowieka, który mówi Munkidori. Munkidori! O, znalazłem. O, jest... Czekaj, on jest jakiś większy niż... Czemu on jest taki wielki? Wzmocnienie przez mieszkańców, no, to ma sens. A to jest tytan, a to nie mogę go złapać. No nie, to jeszcze nie teraz. Ile mu zadałem? Niedobrze jest na razie. Będzie ciężka walka, kurczę. Jest tyle Pokemonów, które by mi się tu przydały, a ich nie mam. A może Thunderwave'a uda się walnąć? A ona nie ma już Pokemonów. O nie. Hurricane'a teraz pykniemy? Nie, no nie, no Karon. Jeżeli będę ją mega farta, na razie tam mega pecha. Ale Miraidon już zrobi, to trzeba. Wellspring Mask, no way. Lecimy teraz. Fezandipiti niech będzie. Chodź tutaj, ptaku. Pi, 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 pi. Nie wiem, kto wymyślał te teksty. Zwiększ sobie speeda. No za bardzo ci to nie pomoże, bo ja po prostu będę cię stalować, ziomek. Padnie. Nie padnie. A, Saltfur, nice. Został mi ostatni tytan do pokonania, to jest Okidogi, który jest gdzieś tu. Oj, tu mogę nawet polecieć, to super akurat. Zmutowany pies. Ja nie wiem nawet, jak to nazwać. No ogon wiewiórki przecież. Defa sobie zwiększył. Byle Thunderwave Hurricane zrobić i jest GG. Spec def to jednak inna sprawa. Ile ja mu zadałem? Byle Hurricane'em trafić, naprawdę, proszę. Dawaj, Karol. Pięknie, pół HP.
No, 1/3 albo 1/4, ale jest git. We found its weakness. Znaleźliśmy jego słabość. Nie, nie, nie znaleźliśmy, tylko ja znalazłem. No i zmniejszyła się małpa. Ogerpon ma 4 maski, teraz może wszystkich zniszczyć. Zemścić się za to, co mu zrobili. I co teraz? Wracać do Mosui? On nie chce tu przyjść, smutny Ogerpon. Będzie dobrze. Czekaj, ten mnich jest przeciw Ogerponowi, ale ten dziadek Carmine i Kierana jest chyba za, no bo on naprawiał maskę, nie? Zaufajmy Kieranowi, on zrobi swoje. Tak, to jest prawdziwa twarz Ogerpona. Zobaczyli jego twarz i uznali, że jest spoko, czy po prostu wcześniej uznali, że jest spoko? Bo jeżeli uznali, że jest spoko po samej twarzy, to trochę rasistowskie. Wszystko dzięki Kieranowi, nasz wybawca. Co z tego, że to ja wszystkie Pokemony musiałem pokonać, uratować Ogerpona wcześniej, dać mu maski z powrotem. Nie, ale to Kieran przecież. Happy ending, tak! Nawet Ogerpon się cieszy. Nawet Kieran się cieszy. To w ogóle już inna sprawa. Teraz muszę go zeskortować. No i proszę. No jest Ogerpon. Wrócił z maskami do swojej bazy. Co tam chcesz? Chce ze mną iść? O mój Boże, kto by się spodziewał? Szkoda, że akurat nie z Kieranem, tylko ze mną. Nie wiem, nie dziwię mu się, tak? O, i teraz on będzie wkurzony, tak? No i co teraz? I teraz wojna. Teraz się nie lubimy z Kieranem. Mamy dramę oficjalnie. Oczywiście, że wygram. Ej, a co jakbym przegrał teraz? To bym stracił okazję do zdobycia Ogerpona? No pewnie nie, ale to było śmieszne całkiem. Dobra, ostateczna walka z Kieranem. Który z nas jest lepszy? Final boss. Oczywiście, że się nie będę powstrzymywał, chcę to skończyć szybko. Z jednej strony chcę to szybko skończyć, ale z drugiej gram Garganaklem i Clodsirem. On ma 6 Pokemonów już. Dobra, ale Stealth Rocka rozrzucę. W ogóle ma 71 poziom. Damn. Wszystko było pod kontrolą przez cały czas. Nawet grzybsiora nie musiałem użyć. Biedny Kieran, ale mnie wkurzać zaczął. Widać, że dziecko. No Jezu, się tak nie denerwuj. Tak się zakochałeś w tym Ogerponie. A będę go łapać w walce, czy tak normalnie? A zaraz zobaczymy w sumie. Prove yourself. Nie, to brzmi, jakbym musiał się wykazać. A on maski nie ma? Maski bez. A nie, ma maski. Jednak założył. A czekaj, zaraz, on ma jakiś pasek bossa normalnie. Heavy Cutter Fire. Czy on mnie zone? No zwiększył sobie atak, to pewnie nie zone-shotuje. Wave Crash może coś zrobi. Jest niby paraliż, to może się uda. O, jestem szybszy. To nie paraliż. No o to chodziło mnie. Wow, ten Ogerpon nie jest za mocny. No i ostatni. Ten, od którego się wszystko zaczęło. Boże, jaka ta gra jest niesamowita, naprawdę. Ej, a czekaj, teraz go złapię pewnie. No oczywiście, że nie masz podjazdu do mnie, Kieran. Jaki byłby fajny Pokeball dla niego? Netball? Weź zielony? No dobra, daj netballa. Skoro chcecie. Ja miałem go... A, miałem go nazwać Shrek, no tak. Tylko to jest kobieta. To może Fiona. Nie, dobra, miał być Shrek. Zajmę się nim, nie ma sprawy. Będzie cały czas u mnie w boksie siedział grzecznie. Ale bajzel.
O matko, się zamknął w pokoju? Nie, koniec człowieka. A później będzie Mushoku Tensei. Czy ona może zawalczyć z Ogerponem? Nie, nie mam czasu, już daj mi spokój. Co teraz, czy ja... Czekaj, ja mam z nią walczyć w końcu? Czy muszę z nią walczyć? Dobra, ale ona chce z Ogerponem. Community Center. Czy to już będzie koniec? Tak, wszystko odwiedziliśmy. Tak, udało się. O, mam dla nas prezent jakiś. Kitakami Mochi Set. Musicie wrócić do Blueberry? Great Crater, aha. A, to oto będzie, to tam będzie ten Terapagos pewnie. Czemu deszcz pada nagle? Co chciałaś powiedzieć, Carmine? A gdzie jest? A, aha, nie czuję się dobrze. Ta, zamknął się w pokoju i zamienia się w piwniczaka. Na pewno się kiedyś spotkamy. No pewnie się spotkamy, jak nie, to będę grał twoją kartą w TCG. Koniec wycieczki szkolnej. Wow. A ten co? Wow, koniec. No way. Ciąg dalszy nastąpi. I czy ja jestem gotowy? No jest tam ten Munkidori. Czy to jest tak, że mam jedną szansę na złapanie? Siema małpa. Klepiemy się. Thunderwave. Ultra Ball walim. O, kryt wszedł. Wow. No i złapany Munkidori, nice. Jest Fezandipiti. Ale ten Fezandipiti naprawdę, on tak nie chce współpracować. No nie wiem, zaczniemy zaraz timer ball rzucać. Czy on się wyhealował po prostu? Jezu, czemu on się może healować? Boże, to jest najgorsze. Raz, dwa, trzy? Dwa, trzy. No i złapałem go, kiedy nie miał low HP nagle, tylko miał 25%. Jest i wiewiórka. Thunder Wave i lecimy. No i zaczyna się, widzę. Nie wiem, ile już tur minęło. To jest chyba siódma albo ósma. Dwa, trzy. No i można tak? Można wiewiórze? On zasługuje na imię Andrzej teraz. Są tu jeszcze jakieś ciekawe rzeczy na Kitakami? Kitakami już nic. Naprawdę? Przecież czekaj, ale ja w tych miejscach nawet nie byłem.